Siemano widzowie, jedziemy dziś na wycieczkę dniową. Jest kolega, witam. Jedziemy, następna urywka pewnie już będzie z tamtego miejsca, to widzimy się już potem, a jesteśmy w autobusie. A wiecie jak w autobusie, jak to. Mamy żabę, tylko gdzie ona jest?
O Jezu, żaby się boicie.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Dziewczyny się boją wody. Mamy większe źródło. Siema, tu se siedzimy, jesteśmy z jednym kolegą. Tu siedzi drugi. Ej, ja to nagrywam. Patrzcie, jakie to są rzeczy. To jest normalnie szafir.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Patrzcie, jakie tu mamy, Boże, ale to jest ogromne. To jest po prostu byczek. Ja nagrywam. Patrzcie.
A niżej też
Gdzie to jest?
Który to?
Ten.
Olej. Weź panek
Robale.
Jak szlifuje się kamień po do prawej
Jesteśmy na Raczki. Tam drugi brzeg i rękę można dalej. Jesteśmy w polu. Jesteśmy w polu. Pa jak pada. Tu normalnie jest wszystko mokre. Tu gołąb nawet ubity. Tutaj pada. Skończone.